Witajcie, zaraz zaczynam taki półgodzinny wykład w ramach festiwalu BOSS, gdzie będę mówił o tym, w jaki sposób używać efektywnie social mediów, więc zapraszam Was do tego nagrania, które specjalnie dla Was nagrywam w trochę lepszej jakości. Normalnie podczas tego webinaru będę patrzył w dół w ten sposób, żeby widzieć w kamerkę moich uczestników, a nie do Was w ten sposób, więc to mi wybaczcie, ale dzięki temu będziecie mieli dobrej jakości wideo, dobrej jakości audio, a ja będę mógł się skupić na uczestnikach i ich problemach właśnie w temacie social mediów. Zapraszam. Mój plan na dzisiaj jest taki, żeby pokazać Wam moje najlepsze strategie w zakresie social mediów, czyli skupimy się na dwóch aspektach. Pierwszy to jest, jak budować brand przy użyciu social mediów, a drugi, co robić, żeby na końcu <laughs> tego działania w social mediach pojawiały się pieniądze i lepiej wcześniej niż później. Z takich ciekawostek powiem Wam na początek, że byłem koordynatorem dwóch festiwalów BOSS. Jezus Maria, chyba 20 lat temu. No z 15 to na pewno. I to był mój początek drogi w działaniu biznesowym. I teraz taka przestroga. Ważne jest to, tak mi wychodzi w moich eksperymentach, doświadczeniach i w moim życiu, żeby doświadczać eksperymentów, które będziemy mierzyli skutecznością. Czyli nieważne, ile masz lajków pod postem, nieważne, ile masz followersów na Instagramie, ważne jest to, czy potrafisz jako przedsiębiorca zamienić te zasięgi na pieniądze, czyli na klientów. I teraz potrzebuję... O, są pytania, dobra. Potrzebuję teraz od Was na czacie informacji upewnienia się, że to jest na pewno ten temat, który Was interesuje, więc wpiszcie na czacie tak albo nie. Zobaczę, w ile procent z Was się wpasowuje. Dla Julity jest dokładnie to, dla Rafała dokładnie to, Łukasz Siwko, nawet Ola Tokarz się zgadza, że to już jest super temat. Doskonale, więc jak Ola się zgadza, to możemy jechać dalej. Będę chciał też z Wami wchodzić w interakcję. Mamy czas do 13:50, więc zobaczycie, że bardzo szybko przejdziemy w Q&A. Dobra. Na początku taki mały disclaimer, znaczy, że by działać w internecie, trzeba mieć zainstalowane wszystkie aplikacje, które ten internet pozwala zainstalować. I surprise, surprise, wiele osób w ogóle nie ma jakiejś apki zainstalowanej, a myśli, jak na tym czymś zarabiać. I teraz na początku Paweł powiedział, że u mnie na Instagramie jest tam niecałe 28 tysięcy followersów. Na Facebooku jest to też kilka grubych tysięcy, a na YouTubie jest to około chyba niecałych 30 tysięcy followersów. I teraz te liczby nie mają żadnego znaczenia. Jeszcze raz powtórzę, te liczby nie mają żadnego znaczenia. To, co ma znaczenie, to tak naprawdę kto z całej tej wielkiej masy followersów Was ogląda. Czyli możemy sobie określić, że mnie ogląda, znaczy określić, tak u mnie jest właśnie, że ogląda mnie około 30% ludzi, którzy kiedyś kliknęli, że chcą mnie obserwować. Co to oznacza? Że nie docieram do 70% osób, które kiedyś zażyczyły sobie, żeby coś ode mnie brać pod kątem oglądania.
I teraz prosta matematyka. Jeżeli Cię ogląda 100 osób, no to zobaczy Cię 20-30. Jeżeli Cię followuje 1000 osób, zobaczy Cię 200-300. Jeżeli ogląda Cię 10 tysięcy osób, no to znowu zwiększają się szanse na to, że będziesz mógł ze swoją wiadomością dotrzeć do ludzi, którzy chcą od Ciebie czegoś więcej. No i tak, wychodzi mi, że w internecie są dwie waluty. Pierwsza to jest czas, czyli czy jakikolwiek randomowy internauta, na początku taki przypadkowy internauta, poświęci swoje bezcenne 30 minut na to, żeby obejrzeć Twój materiał, żeby spędzić z Tobą 5, 10, 15 minut. To jest pierwsze założenie. I dopiero w drugim kroku, gdy już tego widza masz, możesz zaproponować mu produkt, nie? Czyli na tym webinarze jest 500 osób na przykład, więc mogę pokazać moją książkę, powiedzieć: kupcie książkę. I ktoś z Was pewnie ten zakup zrobi. Gdyby w tym webinarze było 5 osób, no to ta konwersja byłaby znacznie mniejsza. I teraz, co to ma wspólnego ze skutecznością? Rekomenduję Wam, jako starszy kolega, żebyście nie budowali swoich społeczności w oparciu o liczby followersów, tylko w oparciu o głęboką relację z ludźmi, którzy chcą Was oglądać. Czy czym jest głęboka relacja? Czyli próbkę wejścia głębiej w relację mieć na początku tego webinaru, zanim zacząłem mówić. To znaczy, zacząłem się witać tutaj z Olą, Piotrkiem, Michałem, Olgą, Robertem, po to, żeby po pierwsze pokazać, że ich widzę, że Was widzę, po drugie pokazać, że dla mnie jesteście ważni, bo jesteście, i po trzecie, by wyjść do Was bardziej lepiej. I to jest bardzo różna strategia od strategii takiego budowania wielkiego muru, który powoduje, że się oddzielacie od swoich potencjalnych klientów. Teraz, czy to ma dla Was sens? Bo różnica w podejściu polega na tym, że ludzie, czy jedna grupa ludzi próbuje budować maksymalną masę obserwujących, ale później monetyzacja, cashowanie, zarabianie tej grupie jest niemożliwe, bo nie ma prawdziwej relacji z tą społecznością. Prawdziwa relacja z społecznością oznacza się tym, że jak poprosisz ludzi o coś, to oni kupią Twój produkt, klikną follow, wykonają jakąś mikroakcję, na której Ci zależy. Więc ja rekomenduję pod kątem budowania społeczności internetowych takie ćwiczenie, pytanie, czy jeżeli stałoby Ci się coś złego, operacja ucięło Ci nogę i potrzebujesz zdobyć $1 000 000 w ciągu tygodnia, czy masz na tyle mocną społeczność, że oni pomogą Ci te pieniądze zebrać? Jeżeli odpowiedź brzmi nie, znaczy, że ta relacja nie jest głęboka z tą społecznością, tylko jest oparta na liczbie followersów. Czyli obcych ludzi, którzy mają Cię gdzieś. A mi chodzi o to, żeby mieć taką relację z ludźmi, którzy naprawdę, naprawdę, naprawdę coś od Ciebie chcą.
Chcą Cię słuchać, oglądać, być z Tobą w interakcji. Dalej. Wiele osób buduje społeczność i nie ma pojęcia, jakie są minusy posiadania dużej społeczności internetowej. I teraz mam do Was pytania. Napiszcie mi w czacie, jakie uważacie, że są minusy posiadania swojej społeczności internetowej, a ja dosłownie za sekundkę, czy gdzieś sekundek 10, powiem Wam, jak to wygląda po tej drugiej stronie. Więc czekam na Wasze... Tutaj Przemek mówi niska anonimowość, hejterzy, hejt, dużo <laughs> przypadkowych idiotów, brak czasu na życie rzeczywiste, krytyka, pochłaniacz czasu, nie da się wszystkim odpisać na wiadomość, naruszenie prywatności, nie możesz ich <laughs> zostawić. Piotr Gus fajnie pisze, toksyczne komentarze, czyli to, co wy piszecie, to można skondensować w hejt internetowy i mało czasu, bo ci internauci, wasi fani będą domagali się od was czasu. I na przykład ja mam teraz takie wyzwanie, że nie jestem w stanie fizycznie odpisać na wszystkie wiadomości, które do mnie piszą ludzie na Instagramie, które lądują w inbox other. Nie ma takiej opcji. Czyli próbuję się to przekopać i wpada kolejna fala kilkudziesięciu czy kilkuset takich wiadomości w ciągu dnia czy dwóch. A gdy robię jakąś akcję marketingową, no to jest to jeszcze cięższe, bo ten ruch jest znacznie większy. I tutaj Kasia ciekawą rzecz bardzo pisze, Kasia Stachów, że ciężko tworzyć bliską, indywidualną relację z 50 tysiącami ludźmi. To jest półprawda. Dlaczego? Jeżeli ja tworzę materiał do mnie na YouTube'a, no to tworzę go po prostu, wyciągam telefon i nagrywam. O czym nagrywam? Dokumentuję moje myśli, czyli jeżeli coś mnie poruszyło, to nagrywam o tym wideo. I to wideo leci na przykład na YouTube'a, czy na Facebooka, czy na Instagram. I teraz ta bliska relacja bierze się stąd, w takiej twórczości, że nagrywając pierwsze wideo, patrzę w komentarze, czytam, słucham. Jeżeli nie jestem w stanie na każdy z nich odpowiedzieć, bo już nie jestem, to kolejne wideo, które tworzę, tworzę na podstawie odpowiedzi na pytania pod poprzednie wideo. I ta głębokość relacji pogłębia się jeszcze przez to, że ludzie widzą, że adresuję nowe wideo do tego, z czym się do mnie zgłosili. I teraz można było jeszcze miesiąc temu przenosić społeczność internetową do offline'u i zrobić konferencję, zjazd fanów i mogliśmy się tam przybijać piątki, przytulać i robić sobie sobą zdjęcia. Teraz tego nie można, więc jeszcze ważniejsza jest umiejętność budowania głębokiej relacji z ludźmi w sposób zdalny. Teraz nawet my wszyscy budujemy relacje z swoją babcią, ciocią, mamą zdalnie na Skype'ie, Facebooku czy jakimś innym Zoomie. Więc jest to doable, a jest to trudniejsze. Jest to inna kompetencja.
I teraz, jeżeli sobie, wszystko zależy od tego, jak sobie ustawicie priorytety i wasze działanie. Innymi słowy, po co wchodzicie do internetu, żeby tą treść tworzyć? Jeżeli wchodzicie po to, żeby po prostu być na internecie, no to zabije Was liczba aktywności, czy to pozytywnego, czy negatywnego odbioru Waszej społeczności. Natomiast, uwaga, to jest bardzo ważne, na maksa ważne. Jeżeli wchodzicie w tworzenie internetu z intencją taką, że wchodzę tam po to, aby rozwijać mój biznes, aby rozwijać mój brand, aby rozwijać moje narzędzia sprzedaży w internecie, to wszystko się zmienia. Czyli jest zupełnie inny powód wejścia do tej gry. Jest taka genialna książka Felix Dennis, polecam, to jest moja Biblia biznesu. I on pisze tak, że życie, że biznes to jest taka zabawna gra o bardzo poważnych zasadach. A ludzie rozumieją to odwrotnie. To znaczy, że wydaje im się, że nie można na luzie podchodzić do stworzenia internetu, trzeba bardzo poważnie, a z lekkością podchodzą na przykład do faktur sprzedaży czy budowania relacji z klientami. Kuba pyta tytuł książki. Pokażę Wam na koniec rekomendacje głównych książek, którymi ja się żywię, żebyście sobie mogli też o nich poczytać. I chodzi o to, że jeśli wchodzisz w relacje z internautami po to, żeby tworzyć biznes długoterminowo, a nie jednorazowo, to dawanie wartości w postaci Twoich przemyśleń, lekcji, merytoryki powoduje, że oni to docenią. I pojawi się u tej drugiej strony wdzięczność. Znowu kolejna rekomendacja, ekonomia wdzięczności, moja druga Biblia. Czyli działanie tak z internautami, żebym tak bardzo im pomagał, że w momencie, gdy ja komunikuję mój produkt czy usługę, to żeby oni chcieli u mnie wydać pieniądze. Po prostu. I teraz, jeżeli prowadzę na przykład przez miesiąc tworzenie treści, to część, to 99% tej treści jest niesprzedażowa. Czyli jest to merytoryka, lekcje, inspiracja, moje przemyślenia. Ale na tym jednym z 10, jednym z 20 wideo czy postów pojawia się informacja: hej, możesz kupić moją książkę. I teraz jeżeli ten taki garnek zapełniony wdzięcznością jest pełen, to ta wdzięczność powoduje, że ludzie u Was kupią Wasze produkty. I dobra, co z hejtem? Wbrew pozorom ja nie mam dużo hejtu, a społeczność cały czas rośnie. Bo jak ktoś wpada do mnie, zostawia hejterski komentarz, to po pierwsze ja się nie przejmuję, bo mam już twardą skórę, a po drugie moja prawdziwa społeczność, moi prawdziwi fani i klienci elegancko rozprawiają się bardzo szybko z takim hejterskim gagatkiem, w ogóle nie dając mu przestrzeni na to, żeby coś z tym robił. Teraz zobaczcie.
Jeżeli robicie reklamę na Facebooku i pod tą reklamą pojawiają się negatywne komentarze, no to co widzi Facebook? Hej, wow! Pod tą reklamą, ta reklama jest ciekawa, bo tam pojawiają się komentarze. Więc daję Wam jeszcze więcej ekspozycji reklamowej za mniejsze kwoty. Czyli w sumie w tym przypadku hejter Ci pomaga. Drugą kompetencją, która bardzo pomaga z poradzeniem sobie z hejtem, jest ta właśnie twarda skóra. Znaczy, że masz to w dupie. Znaczy, czemu? O co mi chodzi? No, dlatego, że jeżeli 100 osób jest przed Twoim produktem, u Ciebie w sklepie, nie? I z tego 10 osób mówi, że to jest najgorszy produkt na świecie. Teraz co robią ludzie? Skupiają się na negatywnych komentarzach, a zapominają o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jaką jest to, że obok Ciebie stoi 90 osób, które uwielbiają Twoje produkty. Więc jeżeli zajmujesz się hejtem, to jednocześnie nie zajmujesz się ludźmi, którzy chcą u Ciebie wydać pieniądze. Rozumiecie różnicę? To jest mega inne podejście. Tutaj widzę, że jest moderacja czatu włączona. Wyłączcie moderację, niech lecą sobie komentarze jak chcą hurtem. To nie jest dla mnie problem. Tylko chcę dać możliwość każdemu wypowiedzenia się, nawet jak ktoś powie, że Osman to łoś biznes. To nie ma żadnego znaczenia. A chcę być w kontakcie ze społecznością. O, dzięki piękne. Czyli mamy tak. Tworzymy internety po to, żeby budować społeczność z intencją biznesową. Rozwijamy kompetencje ekonomii wdzięczności, czyli najpierw chcę pomóc maksymalnie dużej liczbie osób po to, żeby oni mogli osiągać sukcesy, po to, że jak już te sukcesy osiągną, to przyjdą do Was się odwdzięczyć i kupią Wasze produkty. I to jest ekonomia wdzięczności. I teraz, zbyt wczesne sprzedawanie swojej społeczności powoduje, że ona się nie rozwija, ludzie Wam szybko uciekają i wracacie do punktu wyjścia, czyli startujecie od początku. Czyli gdybym ja na początku tego webinaru powiedział kupuj produkt, kupuj produkt, kupuj produkt, najlepszy produkt, kupuj produkt, no to straciłbym Wasze zaufanie. Ja mogę pokazać Wam kup mój produkt na koniec tego webinaru, ale najpierw muszę zbudować Was wdzięczność powodowaną tym, że daję Wam biznesowe lekcje, przyspieszając Waszą edukację w zakresie na przykład internetu. I to jest zupełnie inne podejście niż to, co widzę w większości w internecie. Dalej. W którym momencie rozpocząć tworzenie społeczności? No, jedyna słuszna odpowiedź jest dzisiaj.
Dlatego, żeby w momencie, <clears throat> gdy potrzebujesz zakomunikować, że hej, mam firmę, hej, mam produkt, hej, mam usługę, mam coś tam, to już masz do kogo gadać. No bo zbudowałeś sobie ten pas startowy. Znowu, samolot startuje, no ale to nie robi tego pionowo boom, tylko potrzebuje się rozpędzić. I właśnie to rozpędzenie się wymaga czasu. Tutaj Eryk coś pisze. Posiadam stronę z Facebook opiewającą łącznie na ćwierć miliona lajków, którymi nie ma realnej możliwości tworzyć bliskiej relacji. Jednakże na grupie ta relacja jest już bliższa, ale zasięg jest dużo, dużo niższy. Jak mogę zamienić to na zarobek? Mega pytanie, Eryk. W przypadku fanpage'a, no to możesz zrobić subgrupę, gdzie będzie większe dotarcie do Twojej społeczności. Ale fanpage jest po to, żeby tworzyć treść, za której ekspozycję płacisz. Innymi słowy, Tobie zależy na tym, żeby wydać jak najwięcej pieniędzy na Facebooku reklamą, żeby Twoja treść niosła się jak najmocniej do Twojej społeczności. I teraz, jeżeli tworzysz artykuły czy wideo, nie wiem co robisz, a to nie ma znaczenia w kontekście mechanizmu, no to Tobie chodzi o to, żeby maksymalnie dużo osób zobaczyło Twoją treść i do grupy, która na przykład obejrzała więcej niż połowę Twojego wideo, albo która kliknęła w jakiś link, który podałeś w tym poście, dać reklamę pod tytułem hej, kup mój produkt. I może się okazać, że zamieniasz budżet 200 zł na 6000 sprzedaży. Czyli u nas statystyki są takie, że jak wydajemy 200 zł, to jest kampania zeszłotygodniowa, to zamieniamy je na około 6000 przychodu. To nie zrobię tym miliarda przychodu, ale dobre kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy można zrobić takimi proporcjami, jeżeli był zachowany mechanizm. Dajesz treść, dajesz merytorykę, dajesz wartość i tym, którzy to obejrzeli, posłuchali, prezentujesz swoją ofertę. Pytanie do Was, czy jest to dla Was przydatne i ciekawe, bo się muszę upewnić, że jest, że idziemy w tą stronę, która Was interesuje. Pewno. Dobra. Druga rzecz. Jeżeli jesteście, tutaj Stanisław Nowogrodzki mówi, mówisz o sprawach oczywistych. Oczywiście, że tak. Natomiast założę się o 1 000 000%, że ludzie, 90% uczestników tego webinaru nic z tym nie zrobi. Czyli wiedza na poziomie wiem, jak to zrobić, nic nie znaczy. Czy wiem, jak działa mechanizm. Zajebiście. Więc teraz weź tą wiedzę, zaimplementuj je do swojego biznesu i pokaż mi, pokaż sobie, bo nie mi, że potrafisz zrobić w internecie sprzedaż. I znowu, sprzedaż w internecie jest piękna, bo jest zero-jedynkowa. Znaczy, albo jest, albo jej nie ma. A jest mnóstwo ekspertów od marketingu, którzy powiedzą Wam o zasięgach, organic reach, bla, bla, bla. Wezmą od Was pieniądze, ale nie będzie tam Nie będzie tam miejsca na skuteczność, a ja skuteczność mierzę pieniędzmi zarobionymi albo niezarobionymi. Tutaj MJ1 mówi, a co jeśli ktoś nie chce się dzielić swoją wiedzą zdobywaną przez lata i napełniać rynek konkurencji? Mega pytanie, dzięki. Ja się dzielę moją najlepszą wiedzą od lat już pewnie 10 za free w ilościach hurtowych, czyli na moim YouTube jest prawie 1000 filmów, z których można tworzyć biznesy, produkty, marketing, to jest wszystko powiedziane. I piękne jest właśnie to, że 95% osób nic z tym nie zrobi. Ale jak to? No tak jakoś działa ludzkość, że większość ludzi nie robi. I to jest wasza przewaga. Jeżeli weźmiesz wiedzę i ją wdrożysz, no to masz efekt. I nie ma znaczenia, co robi konkurencja, co robi ktoś inny. O, jest mega ciekawe pytanie od Marcina Merchela. Powiem Wam ciekawy case study. Zobaczyłem reklamę na Instagramie, że jakiś amerykański marketer robi promocję na swoje kursy, rabatując je o 90%. Sobie, wow, ciekawe. Kliknąłem w reklamę. Patrzę, ma to sens, czyli za $250 mogę kupić wszystkie jego programy, które pozwolą mi być lepszym marketerem. No tak, zajebiście. Więc wyciągnąłem portfel, kartę i kupiłem ten program. I w momencie, kiedy kliknąłem płatność, pomyślałem sobie, hej, skoro mnie to przekonało do zakupu, to czemu w takim razie nie zamodelować tego u siebie i nie wdrożyć tej promocji w swoim biznesie? I tak też zrobiłem. To znaczy uruchomiłem dokładnie taki framework, czyli zobaczyłem, co działa u kogoś, bo sam byłem klientem tego produktu i zrobiłem rabat 90% na wszystkie moje kursy, które są w marketingu, biznesie i tak dalej. Czyli zrabatowałem o 90% moją najlepszą, najlepszą, najlepszą wiedzę. I teraz to zaskutkowało tym, że w ciągu niecałych 2 tygodni, nawet bardziej 10 dni, na koncie firmy pojawiło się blisko 200 tysięcy złotych. Kumacie? Akcja, znaczy pomysł, akcja, działanie. Każdy może ten model wdrożyć, ale pytanie, czy zaangażujesz na przykład dobę swojego życia, żeby rozkminić, jak to działa. Czyli reklama, klient, hej, może zrobię to u siebie, szybkie wdrożenie i wygenerowało to 200 tysięcy przychodu firmowego w czasach wirusa, gdzie ludzie mówią, nikt nie kupuje, ludzie nie mają pieniędzy, to nie jest prawda. To Julia pyta Wolińska, czy ta promocja jeszcze trwa? Nie, wyłączyliśmy tę promocję, ona trwała 10 albo 9 dni i wyłączyliśmy też ją po to, żeby to nie był powszechny deal, bo bardzo fajnie działa na sprzedaż w internecie to, że ograniczasz dostępność oferty.
I oferta, która jest zamknięta, powoduje, że klient kupi od razu i ma też ekskluzywność i wyjątkowość. Jeżeli teraz do nas ktoś się zgłosi w prywatnej wiadomości, hej, widziałem tę ofertę, czy ona jeszcze jest aktualna, to możemy mu dać rabat. Możemy. Możemy mu pokazać, jak to... Pokażę Wam w ogóle, jak to wygląda, bo to jest super ciekawe. Czyli wartość tych kursów, wszystkich dokładnie opisanych, wynosi 11 tysięcy. Zobaczcie sobie, tutaj macie link do tego. Macie dokładnie kopiuj wklej, jak Wasza rama oferty może wyglądać. Macie konkretne case study, że to zrobiło prawie 200 koła. Macie dokładne krok po kroku, w jaki sposób ta promocja powstawała, więc możecie ją rozłożyć na czynniki pierwsze i macie gotowy proces sprzedaży. I teraz jeżeli użyjecie tego na swoich społecznościach, które budujecie według ekonomii wdzięczności, o której mówiłem wcześniej, no to macie biznes, pieniądze, zasięgi, relacje i co to jest teraz super ważne, że jest to bez wychodzenia z domu. Czyli ja nagrywam dla Was ten materiał siedząc w sypialni i córka z żoną poszły na spacer, żeby miał ciszę w mieszkaniu i nadaję na żywo teraz do ilu? 541 osób jest z nami. I to jest mega wybitne i niesamowite. I teraz w opisie dalej napisane jest, że jest 90% zniżki, mówi Przemysław Mucha. No ale nie możesz tego kupić w tej cenie, no bo jest już pełna cena równa sumie wartości tego kursu. Znowu, jeżeli ktoś napisze do nas na priwa, na maila czy na messengerze firmowym, no to może mu to umożliwimy. Ale nie jest to oferta, którą możesz sobie kupić o dowolnej porze dnia, po prostu klikiem i już. I z jednej strony zabieramy sobie klientów, którzy chcą u nas wydać tysiaka, ale z drugiej strony długoterminowo pokazujemy, że klient musi z oferty szybko korzystać. I teraz kolejną mega ważną lekcją, którą chcę Wam przekazać, jest to, że żebyście rozpoczynali swoje działanie od małych kroków stawionych bardzo szybko. I teraz cały mój biznes obecny, czyli wydawnictwo osmpower, rozpoczęło się od pierwszej książki mojej, jaką napisałem. I teraz ta książka kosztuje 45 zł. I tworząc ten produkt miałem taki problem, że myślę sobie, po co tworzyć produkt za 4 dychy? Czyli po co się męczyć, żeby napisać książkę? Później wchodziły w grę przekonania, że książka będzie ciekawa, że już wszystko było napisane, że ja nie mogę tego robić i tak dalej, i tak dalej. Więc long story short, napisałem tę książkę Biznes Cię ucieka, gdzie opisałem dokładnie wszystkie moje najlepsze doświadczenia i najlepsze lekcje, najgłębsze sukcesy i najgłębsze porażki, żeby dać ludziom możliwość, żeby im biznes nie uciekał. I Robiąc małe kroki, małą sprzedaż, można było dojść do zbudowania społeczności, bazy mailingowej i dopasowania tego, co ja potrafię, do potrzeb rynkowych. I tutaj Dominik Grzyb mega fajnie pisze, prawie wszyscy prelegenci się tutaj promują. Dokładnie tak, teraz zobacz. Masz pół godziny darmowej wiedzy za free, za którą nie musisz płacić. Masz dokładne case study, masz dokładne linki, masz wszystko podane na tacy i wynagrodzeniem za to dla prelegenta jest to, że mówi: hej, możesz kupić mój produkt. A to nie jest mus, czyli możesz odejść stąd, wdrażać, nic nie kupować i to jest ok. I być może za miesiąc, 2, 3, 5 wrócisz tutaj i zobaczysz, że czy wrócisz do naszej relacji dzisiejszej i może to spotkanie dzisiaj było przełomowe. Rewelacyjnie również działa strategia dawania znacznie więcej wartości niż cena, jaką oferujesz za produkt pierwotnie. I też dostałem sporo hejtu od, uwaga, ekspertów marketingowych, że jak ja mogę moją ofertę kursową przeceniać na minus 90%. Po pierwsze, mogę, moja decyzja, moje produkty, ale przede wszystkim klienci, którzy u mnie kupią te produkty, są w stanie znowu wracać i kupować inne rzeczy, które są nowymi produktami. Dlaczego? Bo przekonali się o tym, że to działa, jest wartościowe, przydatne i tak dalej, i tak dalej. No i już. Pół godziny jak z bicza strzelił, dzielenie się wiedzą za free, dawanie wartości, pomaganie innym. Polecam się. Marcin Osman.